Buenas, witam Cię serdecznie na hiszpański Zapytaj Poliglotę. To nagranie z serii Un momento, por favor. Zaczynamy. Po hiszpańsku jutro to mañana. Poranek to również mañana. Jak więc powiedzieć jutro rano? Po hiszpańsku jutro rano to mañana por la mañana. Możemy powiedzieć na przykład nos vemos mañana por la mañana. Widzimy się jutro rano. W ten sam sposób zbudujemy zdania z pozostałymi porami dnia. Na przykład vengo mañana por la tarde. Przyjdę jutro po południu. Albo empezamos la fiesta por la noche. Zaczynamy imprezę w nocy. Ale uwaga, gdy chcemy podać konkretną godzinę, wtedy słówko por zamieniamy na słówko de i powiemy nos vemos mañana a las 8 de la mañana. Widzimy się jutro o 8 rano. Albo vengo mañana a las 4 de la tarde. Przyjdę jutro o 4 po południu. A także empezamos la fiesta a las 11 de la noche. Zaczynamy imprezę o 11 w nocy. Mam nadzieję, że to nagranie Ci pomogło. Jeśli tak, to obserwuj hiszpański Zapytaj Poliglotę na YouTubie, Facebooku i Instagramie, gdzie codziennie publikuję przydatne i ciekawe zwroty. Nos vemos pronto!